Arogancka nauczycielka, Aniela, uczyniła z życia biednej Krystyny piekło, zdając się być zdeterminowaną, by każdy dzień w szkole stał się dla młodej dziewczyny prawdziwym koszmarem. Jej charakterystyczna pogarda osiągnęła nowy poziom, gdy wypowiedziała okrutne słowa. Bal nie jest dla córki woźnej. 15 lat później, nieoczekiwane spotkanie tych dwóch kobiet ujawni zaskakujące zwroty akcji, jakie może przynieść życie. Witajcie na kanale. Życie pisze różne scenariusze. Mam nadzieję, że spodoba wam się ta historia. Sprzątaczka, Judyta, prześlizgnęła się przez lekko uchylone drzwi pokoju nauczycielskiego, jej wprawne ręce z łatwością manewrowały wózkiem do sprzątania, podczas gdy jej bystre oczy skanowały otoczenie. Przez lata opanowała sztukę niewidzialności, ale dziś była szczególnie czujna, mając nadzieję, że pozostanie niezauważona. Pokój był częściowo zajęty przez kilku nauczycieli. Niektórzy już zbierali swoje materiały, aby udać się do swoich klas na rozpoczęcie lekcji. W centrum tego zgiełku znajdowała się Aniela, imponująca i budząca strach postać na szkolnych korytarzach. Nie widzisz? Wciąż tu jesteśmy. Aniela rzuciła ostre słowa. Jej ton był pełen pogardy, przecinając powietrze. Powinnaś poczekać, aż wszyscy nauczyciele wyjdą, zanim zaczniesz sprzątać. To czysta niekompetencja. Dlatego jesteś tylko sprzątaczką. Jej głos odbił się echem po pokoju, pozostawiając za sobą niezręczną ciszę, podczas gdy inni nauczyciele obserwowali, zaskoczeni i niewygodni, jak scena rozgrywa się przed nimi. Judyta opuściła głowę w rezygnacji. Ostre słowa Anieli przeszyły ją do głębi, choć już jej nie zaskoczyły. Była przyzwyczajona do wrogiego zachowania nauczycielki, ale niewielu wiedziało, że ta wrogość ma głębokie i stare korzenie. Był czas, kiedy te dwie kobiety nie były sobie tak odległe, wręcz przeciwnie. W okresie dorastania były nierozłącznymi przyjaciółkami, mieszkającymi na tej samej ulicy. Rodziny Judyty i Anieli połączyła bliska więź, a dziewczyny szybko stały się powierniczkami. Wszystko zaczęło się jednak psuć wraz z pojawieniem się nowej postaci w tej historii – Rafała. Równowaga tej przyjaźni zaczęła się chwiać wraz z pojawieniem się Rafała w ich życiu. Rafał, ze swoimi wyrafinowanymi manierami i ujmującym poczuciem humoru, szybko zafascynował obie dziewczyny. Aniela, ze swoją ekstrawertyczną osobowością, nie ukrywała zainteresowania Rafałem. Była zdeterminowana, by zwrócić na siebie jego uwagę w każdy możliwy sposób, rzucając się w oczy w każdej interakcji.
Tymczasem Judyta obserwowała w milczeniu, nie kryjąc swojego podziwu dla młodzieńca. Wiedziała, że Aniela, jej najlepsza przyjaciółka, ma wobec Rafała romantyczne zamiary i z szacunku dla tej przyjaźni postanowiła się nie wtrącać. Mimo uporczywych zalotów Anieli, Rafał wydawał się odporny na jej urok, zręcznie unikając jej prób flirtu. On natomiast zawsze znajdował pretekst, by zbliżyć się do nieśmiałej Judyty, delikatnymi gestami i subtelnymi zaproszeniami, takimi jak wspólne lody czy oglądanie filmu w kinie. Rafał szukał chwil z Judytą, a ona, choć coś do niego czuła, zawsze odrzucała jego zaproszenia, stawiając na pierwszym miejscu przyjaźń z Anielą. Aż do momentu, gdy los sprawił, że dwa serca, które od dawna były rozdzielone, połączyła nagła ulewa, która sprawiła, że Rafał i Judyta utknęli na przystanku autobusowym. Cierpliwie czekając, aż burza minie, oboje mieli rzadką okazję do rozmowy, śmiechu i cieszenia się chwilą, która zawsze im umykała, ponieważ Aniela nie była w pobliżu, aby zmonopolizować uwagę. Rafał śmiałym ruchem chwycił Judytę za rękę, którą ta instynktownie cofnęła, zaskoczona nagłym okazaniem uczuć. Rafał, możemy być tylko przyjaciółmi, powiedziała Judyta z żalem w głosie. Wiesz, że Aniela jest moją najlepszą przyjaciółką i lubi cię. Rafał nie ustępował, patrząc Judycie w oczy. Ale ja nie czuję do niej tego samego. Ty mi się podobasz, oświadczył, znów czule chwytając ją za ręce, a ich spojrzenia spotkały się wśród padającego deszczu, jakby cały świat zniknął, pozostawiając tylko ich dwoje w obliczu prawdy, która w końcu się ujawniła. Judyta nie spodziewała się, że jej przyjaciółka Aniela była świadkiem sceny trzymania się za ręce, gdy przejeżdżała obok przystanku autobusowego. Jesteś zdrajczynią. Wiedziałaś, że mi się podoba. Ukradłaś mi Rafała. Udajesz nieśmiałą, a tak naprawdę jesteś wężem. Aniela rzuciła się na byłą przyjaciółkę, jej oczy błyszczały ze złości. Judyta próbowała wyjaśnić sytuację, błagając o zrozumienie, ale jej słowa poszły na marne. Mijały lata, a Judyta i Aniela spotykały się ponownie tylko wtedy, gdy pracowały w tej samej szkole. Judyta była teraz woźną, a Aniela nauczycielką literatury. Judyta nie zważała na obelgi Anieli, bo miała ważniejszy powód, by to wszystko znosić, swoją córkę, Krysię. W tej prestiżowej szkole dzieci pracowników miały prawo do stypendium, a Judyta wiedziała, jak ważne jest to dla przyszłości jej córki. To był ostatni rok Krysi w tej instytucji, a wysokiej jakości edukacja mogła otworzyć jej drzwi do dobrego uniwersytetu.
Z miłości do córki Judyta znosiła wszystkie obelgi i ataki ze strony Anieli, przełykając dumę i pozostając niezłomną w dążeniu do zapewnienia Krysi lepszej przyszłości. Dla Judyty szczęście i sukces jej córki były warte znacznie więcej niż jakakolwiek kłótnia z dawną przyjaciółką. Mimo że był to ostatni rok Krysi w szkole, pojawiło się nowe wyzwanie. Aniela będzie nauczycielką literatury Krysi. Woźna obawiała się, że dawne nieporozumienia między nią a Anielą mogą mieć konsekwencje dla Krysi. Obawy Judyty były tym większe, że Krysia była córką Rafała. Tak, nastoletni romans Judyty i Rafała zaowocował solidnym i trwałym małżeństwem, które dało im Krysię. Obawy Judyty potwierdziły się, a jej udręka tylko wzrosła, gdy zdała sobie sprawę, że Krysia nie jest sprawiedliwie traktowana w szkole. Było oczywiste, że jej córka nie jest bezstronnie oceniana przez Anielę, nauczycielkę literatury. Krysia, mimo że w przeszłości uzyskiwała świetne oceny z prac pisemnych, konsekwentnie otrzymywała niskie noty, którym towarzyszyła nieuzasadniona krytyka i absurdalne błędy wytykane przez Anielę. Sytuację dodatkowo komplikował status szkoły jako drogiej i renomowanej placówki. Niektórzy rodzice, zaniepokojeni faktem, że ich dzieci uczą się u boku córki woźnego, znajdowali w Anieli wsparcie dla swoich niesłusznych skarg. Mając świadomość, że Krysia uczęszcza do szkoły w ramach stypendium, Judyta i jej córka czuły się jeszcze bardziej bezradne wobec niesprawiedliwości, jaka je spotkała. Wiedziały, że ze względu na swój stan nie mają wystarczającego głosu, aby przeciwstawić się sytuacji i stawić czoła przeciwnościom losu. Był to trudny okres, ale pomimo wszystkich przeszkód napotykanych przez cały rok szkolny, zbliżał się długo oczekiwany koniec roku, a wraz z nim uroczystość ukończenia szkoły. Aniela była jedną z nauczycielek odpowiedzialnych za organizację balu maturalnego, który zapowiadał się na huczną i kosztowną imprezę. Krysia wiedziała, że nie może w nim uczestniczyć z powodu braku środków finansowych. Podczas gdy emocje związane z wydarzeniem unosiły się w powietrzu, nadszedł dzień spotkania uczniów z organizatorami w celu ustalenia szczegółów imprezy. Aniela weszła do klasy i podeszła bezpośrednio do Krysi z lodowatym spojrzeniem. Studniówka nie jest dla córki woźnego, powiedziała z pogardą. Nie jesteś tu mile widziana. Możesz poczekać na zewnątrz, bo to nie jest twoje miejsce. Krysia ze złamanym sercem powstrzymywała łzy, które groziły załaniem jej oczu. Chociaż jej dusza była wstrząśnięta, Krysia wiedziała, że jeśli pozwoli emocjom przepełnić się w tym momencie, ulegnie okrucieństwu Anieli. Zamiast tego postanowiła odejść w milczeniu, zachowując nienaruszoną godność nawet w obliczu przeciwności losu. Rok szkolny w końcu dobiegł końca. Krysia ukończyła szkołę.
Nie uczestniczyła w przyjęciu z okazji ukończenia szkoły, ale osiągnęła swój cel. Dostała się na dobrą uczelnię. Dla Judyty, oddanej matki Krysi, koniec roku szkolnego oznaczał również koniec pewnej epoki. Mogła wreszcie zrezygnować z pracy woźnej w szkole. Nie musiała już znosić obelg Anieli, co było dla niej ogromną ulgą. Minęło 15 lat, odkąd drogi tych kobiet się rozeszły. Jednak los miał ponownie spleść ich wątki. W tym tygodniu w renomowanej szkole, w której wciąż pracowała Aniela, odbywało się wielkie wydarzenie. Wydarzenie miało na celu zapoznanie uczniów z wybitnymi profesjonalistami z różnych dziedzin, dostarczając im inspiracji do przyszłej kariery. Przez cały tydzień naukowcy, przedsiębiorcy, lekarze i architekci dzielili się swoimi doświadczeniami i wiedzą, inspirując uczniów swoją ścieżką kariery. Dzień zamknięcia zarezerwowany był na specjalną niespodziankę. Dyrektor szkoły rozpoczął swoje przemówienie, aby przedstawić specjalnego mówcę tego popołudnia. Przez cały ten tydzień mieliśmy zaszczyt gościć różnych profesjonalistów, którzy przekazali nam cenne informacje na temat swojej kariery. Ale wśród wszystkich gości mam przyjemność i zaszczyt powitać naszego następnego mówcę, uznaną dziennikarkę nagrodzoną kilkoma nagrodami za jej wnikliwe śledztwa, autora, którego książki są jednymi z krajowych bestsellerów i ku dumie tej instytucji, byłego ucznia tej szkoły. Z wielką satysfakcją przedstawiam Krystynę Gajdę. Siedząca na widowni Aniela nie mogła uwierzyć w to, co widzi i słyszy. To Krysia, córka Judyty, stała przed wszystkimi jako znana dziennikarka i pisarka. Podczas gdy Krysia dzieliła się ze słuchaczami swoimi historiami i osiągnięciami zawodowymi, Aniela nie mogła wyjść ze zdumienia nad przemianą tej dziewczyny w kobietę sukcesu. Koniec wykładu został nagrodzony entuzjastycznymi brawami. Dyrektor, podsumowując wydarzenie, nie omieszkał skierować do Krysi specjalnych słów. Dziękuję bardzo. Jesteś tu zawsze mile widziana. To jest twoje miejsce. Słowa te kontrastowały z tymi, które Aniela wypowiedziała 15 lat wcześniej, gdy wyrzuciła Krysię ze spotkania. Krótka wymiana spojrzeń między Anielą i Krysią oznaczała moment cichego połączenia i pojednania. Krysia lekko skinęła głową, co spotkało się z uśmiechem Anieli. Gdy Krysia ruszyła naprzód, Aniela została z tyłu, pogrążona w rozmyślaniach. Wiedziała, że ma wiele do przemyślenia na temat swojej przyszłości, zwłaszcza po tym, jak była świadkiem inspirującej podróży i sukcesu Krysi. Być może w pewnym momencie Aniela znajdzie w sobie odwagę i pokorę, by przeprosić Judytę i Krysię. Aniela, pochłonięta urazą i drobnymi konfliktami z przeszłości, prawie zrujnowała przyszłość Krysi z powodu urazy, która sięgała czasów ich dorastania. Jej brak przebaczenia i pochopny osąd prawie kosztowały Krysie możliwość osiągnięcia pełnego potencjału.
Ważne jest, aby zdać sobie sprawę, że wszyscy możemy, podobnie jak Aniela, w pewnym momencie naszego życia pozwolić, aby małe spory i urazy przybrały szkodliwe rozmiary i przekształciły się w coś znacznie większego, jeśli nie zostaną odpowiednio rozwiązane. A jeśli jesteśmy w sytuacji Krysi, napotykając przeszkody stworzone przez innych, musimy czerpać inspirację z jej odwagi i determinacji, aby wytrwać, przekształcając przeciwności losu w możliwości rozwoju i sukcesu. Jeśli Ci się podobało, polub i zasubskrybuj kanał. Zostaw komentarz z liczbą od 1 do 5, aby dać nam znać, jak bardzo podobała Ci się ta historia. Obejrzyj również wideo, które jest obecnie wyświetlane na ekranie. Do zobaczenia wkrótce.